Uwaga, tu policja. Apeluję o nierzucanie niebezpiecznych
Dobra, wyłaź. Masz pan wyjść. Wyłaź. Wyłaź, kurwa.
Wylegitymuję Jeżeli nam się każe wylegitymować...
Ja pani nie zamknąłem.
On jest.
Proszę, wyborcza, oczywiście, wyborcza. Dziękujemy, dziękujemy wyborczej.
Nie wypowiadaj się w ogóle!
W ogóle się nie
Kto panu rozbił
W ogóle się nie wypowiadaj, nie wypowiadaj się!
To wyborcza, wyborcza.
Innym możesz mówić, jemu nie.
Sterowane przez PO, sterowane wszystko przez PO. Wyborcza.
Ty nie dawaj się, bo powiedzą, że to ty ich pobiłeś.
Miło wiedzieć, witamy.
Dobrze. Także jemu się nie wypowiadaj w ogóle.
W ogóle. Wyborcza. Po co mu się wypowiadasz? Przykręcą wszystko.
Sterowana jest prasa i TVN.
A jak wy później o nas piszecie?
TVN i Wyborcza kłamią.
Nic mu nie mów.
Oni wszystko zmyślają, przekręcają.
Zaraz pan przekręci, będzie inaczej.
Przekręcić.
No bo media kłamią. No. Zwłaszcza wyborcza.
Tak, że jeszcze ja zaatakowałem tego ten, na odwrót.
Czemu pana ciągnęli?
Dlatego, że siedziałem.
Nie mów nic, nie mów nic.
Dziesięcioletnie dziecko miałem w hali i oni gazem rzucali do środka. Musiałem po teściową dzwonić, żeby za Warszawę mi dziecko, bo miało być pokojowo wszystko. Było tak pokojowo, że walili w nas gazem i bili nas, no pobili nas. No,
Nie patrzyli, czy kobiety, czy dzieci, dwójka
dzieci i dzieci w hali, jeszcze takie małe dzieci. Jeszcze pogotowie też pozabierało ludzi tutaj dzisiaj stąd.
Krzysiek z papierosów w ciężkim stanie w szpitalu
Musiałem po teściową dzwonić, żeby dziecko
Wszystko jest nagrane.
To są dziennikarze, którzy tak zamiast prawdę pokazywać.
Tłukli wszystkich. Nie, proszę pana, ja nie będę mówiła. I tak wszystko wiadomo.
Tyle telewizji i kamer w środku Jak ochroniarze nas tam traktowali, że jak to nie pójdzie w telewizji, to w ogóle nie ma o czym gadać.
Co kobieta niewinna mogła im zrobić? Dlaczego gazu używali? Dlaczego bili kobiety?
My gazowaliśmy.
No właśnie, powiedzieli, że my sami gazowaliśmy się tam w środku.
Ciekawe, czym gazowaliśmy.
W środku, rozumiesz, ludzie.
Później się poprawiali.
Że się sami gazowaliśmy chyba.
Rzucali petardami jedna za drugą pieprzowymi. Mi w twarz to tak centralnie całą twarz miałem poparzoną. No.
Wszyscy. Dwie osoby są na OJOM-ie, w tym dwójka dzieci jeszcze dodatkowo, cztery osoby.
Pogotowie mi tutaj okłady robiło.
Czy z jakiej pan jest telewizji, proszę powiedzieć? Z telewizji Trwam. Nie, no bardzo proszę powiedzieć, z jakich pan jest mediów. Przede wszystkim jesteśmy bardzo przeciwko pani prezydentowej, której tutaj nie ma, na miejscu, gdzie ona powinna być, bo to oto jest ten konflikt, tak? My pytamy kulturalnie i grzecznie, my warszawiacy, my rodziny tych kupców, którzy tam są, gdzie są władze tego miasta.
Biłem, no to gdzie ja tam w moim wieku pójdę?
To jest obrona miejsc pracy przez naszego premiera.
Żywzyki was biło, oni się patrzyli tylko.
To jest obrona miejsc pracy właśnie. To jest wszystko, to są te obietnice przed wyborami, które nigdy nie zostają dotrzymane. Nigdy.
Spełnione.
Obietnice rzucane przed wyborami, a później pałami.
Jednemu z kupców wybito zęby podczas sprowadzania z góry na dół. No, bito kobiety, deptano kobietom po głowach.
Jak można ludzi niewinnych bić? Za co? To jest moja praca!
I policja, a szczególnie ochrona zachowywała się skandalicznie.
Naszą tą z zarządu, Agnieszkę, tak strasznie zbili, że pogotowie ją nieprzytomną zabrała do szpitala.
Nas też popychano przy wyjściu, chociaż nie stawiałyśmy żadnego oporu. <laughs> To policjant mnie szarpał, pani z ochrony mnie popychała. To jest po prostu nieprawdopodobne, że żyjemy w takiej Polsce. Najpierw na dole, później jak na dole spuścili tyle gazu, że człowiek nie mógł tam wytrzymać, to udostępniono nam pomieszczenia na górze.
Zagazowali nas. Uciekaliśmy na górę.
Mało tego, jeszcze nie zdążyliśmy wyjść z hali, a już ochrona otwierała nasze stoiska i kradła nam rzeczy.
Panie z ochrony, jak wyprowadzały mnie z mojego stoiska, to powiedziały otwarcie, o wyprowadzimy ją i se buty pomierzymy, no. Coś ładnego tutaj widzę. Takie były komentarze, no wie pan, no dla mnie to jest niepojęte. Najpierw nas pobili, a zaraz nas okradną. No świetnie.
Władza polska doprowadza do tego, żeby bić kobiety.
Przy samym budynku, przy samej rurze.
Prasy chcemy.
Jak zwierzęta ludzi potraktują w Polsce. I to jeszcze tych, co płacą podatki i chcą normalnie pracować. Tyle lat. Żyją też z naszych podatków. Obrona miejsc pracy.
Teraz sobie te gazet teraz może. Się nie spodziewał, że tak będzie, a jak się stało.
Cały czas nagrywałam.
Volkslistę byście podpisali najlepiej. Kim wy jesteście? Polakiem jesteś? Czy pachołkiem na usługach? Kim wy jesteście? Byście byli lub byście wyszli.
Gestapo! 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 Gestapo!
Poranna informacja była taka do komornika, żeby kupcy go zaprosili, żeby porozmawiać.